Ten rudy kot przyszedł do bezdomnego i całkowicie odmienił jego życie. Dowiedz się, do czego zdolne są koty ze streszczenia filmu Kot Bob i ja, który został oparty na prawdziwych wydarzeniach. Bezdomny facet o imieniu James zarabia na życie, grając na gitarze, występując na ulicach Londynu. Wieczorami wędruje po mieście, szukając resztek jedzenia w śmietnikach za restauracjami. Ten biedak jest mocno uzależniony od nielegalnych substancji i w żaden sposób nie może sobie z tym poradzić. Kucharz lokalnej kawiarni odmawia mu dziewięciu pensów zniżki, mimo że James nie jadł przez cały dzień, a kiedy proponuje, że zagra piosenkę na lunch, kucharz po prostu wyrzuca posiłek do zlewu. Pewnego wieczoru błąka się po mieście w poszukiwaniu schronienia na noc. Zostaje zauważony przez znajomego bezdomnego, Baza, który wsiadł do przypadkowego samochodu, ponieważ właściciel zostawił go otwartego. Baz zaprasza Jamesa na wspólną noc w samochodzie nieznajomego. Tam też biorą nielegalne substancje. Baz budzi się następnego ranka i zauważa, że właściciel samochodu ich zauważa. Próbuje obudzić Jamesa, ale ten nawet nie otwiera oczu. Baz ucieka, a właściciel samochodu atakuje bohatera, ale wygląda na to, że facet jest nieprzytomny. James dochodzi do siebie w szpitalu. Jego lekarz Val jest na niego wściekła, bo znowu ma nawrót choroby. Co więcej, zmieszał wiele różnych substancji, przez co omal nie zesłały go do grobu. Val ostrzega go, że następny raz będzie jego ostatnim. Wkrótce James opuszcza szpital i ponownie podpisuje niezbędne dokumenty, obiecując Val, że tym razem będzie się trzymał leczenia. Kobieta prosi go, aby zagrał dla niej na gitarze. Protagonista spełnia tę prośbę, gdyż tylko w ten sposób może jej podziękować za życzliwość.
You once asked me how long.
Facet wraca na ulicę i zbiera pieniądze, grając na gitarze. Val mu ufa, dlatego udaje jej się przekonać pracownika socjalnego, by zapewnił Jamesowi tymczasowe mieszkanie, ale pod warunkiem, że nie wróci do nałogu. Młodzieniec dziękuje Val i nocuje w porządnym mieszkaniu, a nawet bierze pierwszą od dawna kąpiel. Nagle James słyszy dziwny dźwięk. Uzbrojony w but facet zaczyna szukać włamywacza, ale jedyne, co zauważa, to duży, rudy kot wyjadający suche płatki z przewróconego pudełka. Najwyraźniej wszedł przez otwarte okno. James nalewa głodnemu kotu trochę mleka. Chce wypuścić zwierzę, ale kot nie zamierza odejść. Wtedy bohater postanawia zostawić go na noc, a jutro wyrusza na poszukiwanie jego właścicieli. W nocy kot przychodzi do łóżka i mruczy z wdzięcznością. Następnego dnia James wraz z kotem odwiedza wszystkich sąsiadów, ale żaden z nich nie stracił zwierzaka. Potem puszcza kota i wychodzi na ulicę na kolejny występ. W pewnym momencie bohater zauważa ojca, który najwyraźniej zamierzał przejść obok, bo wstydzi się mieć takiego syna. James proponuje tacie wspólne spędzenie świąt noworocznych, ale nowa żona jego ojca jest temu stanowczo przeciwna. Mężczyzna daje synowi trochę pieniędzy, a następnie odchodzi.
Kiedy facet wraca do domu, ponownie zauważa tego samego rudego kota na progu swojego mieszkania. W dodatku jest ranny. James podnosi zwierzę i wznawia poszukiwania jego właścicieli. Zauważa jednego z sąsiadów i pyta, czy to jej kot. Dziewczyna martwi się o zwierzę i zaprasza je do środka. Bada ranę i radzi, aby udali się do kliniki weterynaryjnej, w której pracuje na pół etatu. Leczenie będzie bezpłatne. Dziewczyna mówi, że ma na imię Betty, a także nazywa kota Bob. Okazuje się, że Betty jest bardzo uczulona na koty, ale nadal bardzo je kocha. James przyprowadza Boba do weterynarza, ale okazuje się, że musi czekać w długiej kolejce. Mija dużo czasu, a mężczyzna zdaje sobie sprawę, że spóźnia się na spotkanie z Val, podczas gdy obiecał, że zawsze będzie na czas. James ma zamiar wyjść, kiedy recepcjonistka informuje go, że teraz ich kolej. Kot jest badany, rana zagojona, ale przepisują lekarstwa, które nie są darmowe. Facet musi oddać za nie wszystkie pieniądze, które miał, a nawet pieniądze, które dał mu ojciec. W domu James próbuje zmusić kota do zażycia lekarstwa, ale ten odmawia. Bohater próbuje przez długi czas, ale wszystkie jego wysiłki są bezowocne. Wtedy postanawia zwrócić się o pomoc do Betty, a dziewczyna robi to z łatwością, gdyż ma doświadczenie w komunikowaniu się ze zwierzętami. Dziewczyna informuje również, że Bob musi zostać wykastrowany. Następnie para kontynuuje rozmowę. James ukrywa prawdę o swoim szkodliwym uzależnieniu. Nazywa siebie muzykiem i mówi, że dużo podróżuje. Następnego ranka James idzie na spotkanie z Val i przeprasza za opuszczenie wizyty zeszłej nocy. Opisuje swoje ostatnie przygody, ale dziewczyna wciąż jest zła za nieodpowiedzialne zachowanie Jamesa. Bob za kilka tygodni zostanie wykastrowany, co wymaga założenia specjalnego kołnierza. Kotowi wcale się to nie podoba i James postanawia go zdjąć, żeby nie torturować biednego zwierzaka. Facet zdaje sobie sprawę, że ten rudy kot stał się jego prawdziwym przyjacielem. Kiedy bohater udaje się do centrum miasta, by wystąpić na placu, Bob podąża za nim, a nawet dyskretnie wskakuje do autobusu, ku uciesze wszystkich pasażerów. James postanawia nieść kota na ramionach i od razu zwraca na siebie uwagę nieznajomych. Ludzie pozdrawiają go i proszą o zdjęcia muzyka i jego kota. James zbiera znacznie więcej pieniędzy niż zwykle podczas swoich występów. Życie głównego bohatera stopniowo się poprawia. Razem z Bobem jedzą kolację, a facet opowiada rudemu przyjacielowi swoje życiowe historie. Następnego dnia James spotyka swojego starego kumpla Baza, który prosi o trochę pieniędzy. Główny bohater daje mu je, ale pod warunkiem, że wyda je na jedzenie, a nie na nielegalne substancje. Następnie James idzie grać na gitarze na placu, gdzie ponownie przyciąga uwagę tłumu, a jedna starsza pani wręcza Bobowi karmę dla kotów i szalik z dzianiny w paski. Wieczorem spotyka Betty przed jej domem i je razem kolację. James idzie do supermarketu kupić jej kwiaty i w drodze do domu zauważa nieprzytomnego Baza. Nieopodal leży strzykawka. James rusza na pomoc koledze i wzywa karetkę. W tym czasie pojawia się Betty i również chce pomóc biednemu facetowi. Medycy zabierają Baza, podczas gdy James i Betty rozmawiają o tym, co zaszło. Okazuje się, że brat dziewczyny również był uzależniony i odebrał sobie życie w wannie w ich mieszkaniu. Ze względu na Betty James jest gotów pokonać swoje uzależnienie. Ich związek staje się coraz poważniejszy.
Spędzają razem Boże Narodzenie i wymieniają się prezentami. James postanawia naprawić swoje relacje z ojcem i niespodziewanie odwiedza swoją rodzinę w Sylwestra wraz z Bobem. Ojciec jest bardzo niezadowolony z wizyty syna, ale szczególnie wściekła jest Hillary, nowa żona ojca. Proszą Jamesa, aby wyszedł, ponieważ spodziewają się gości, ale przed wyjazdem Bob, przestraszony krzykami dzieci, robi prawdziwy bałagan. Najpierw rozbija wazon, a potem upuszcza też choinkę, co jeszcze bardziej denerwuje Hillary. James wychodzi, niosąc Boba na ramionach. Podczas regularnego występu na placu bezczelny przechodzień i jego pies doprowadzają do bójki. Incydent ten zwraca uwagę policji, w wyniku czego James ma zakaz występów przez sześć miesięcy, a Bob trafia do schroniska. Sfrustrowany facet idzie do apteki po ciężkie leki. Betty jest tego świadkiem i zdaje sobie sprawę, że James ją okłamywał, więc chce go zostawić. Chłopak zatrzymuje ją i próbuje wszystko wytłumaczyć, ale ona jest głęboko zdenerwowana. Jedyną dobrą wiadomością jest to, że Val pomaga Bobowi wrócić do Jamesa. Bohater zarabia na życie jako uliczny sprzedawca czasopism. Bob pomaga mu przyciągnąć uwagę i sprzedawać znacznie więcej niż inni sprzedawcy, dzięki czemu jego biznes staje się lepszy. Jednak inni sprzedawcy są zazdrośni o jego sukces. W normalny dzień roboczy, kiedy James idzie do swojego punktu sprzedaży, po drodze zatrzymuje go kobieta, robi zdjęcie i kupuje od niego magazyn. To jednak nie jego teren, więc kobieta musi kupić magazyn od innego sprzedawcy. Ale jej to nie przeszkadza. Po tym incydencie James zostaje zawieszony w pracy na miesiąc. Betty nadal rozmawia z Jamesem, ale wciąż jest głęboko zdenerwowana jego oszustwem. Wkrótce bohaterowi kończą się pieniądze, więc teraz on i Bob głodują. Aby chociaż coś zarobić, wznawia występy. To naprawdę ryzykowne, w końcu jeśli władze się o tym dowiedzą, facet może skończyć w więzieniu. Czas mija, a James wraca do pracy jako sprzedawca czasopism. Bob nadal przyciąga uwagę, a jedna kobieta chce nawet kupić go dla swojego syna, ale James odmawia sprzedaży swojego przyjaciela. Kiedy się kłócą, pies zaczyna gonić Boba. James biegnie za kotem, ale nie udaje mu się go dogonić i gubi swojego rudego przyjaciela. Chłopak szuka Boba aż do nocy. Tak się martwi, że nie może spać. Bob nie wrócił nawet po dwóch dniach. Na przyjęciu z Val James przyznaje, że jest zrozpaczony utratą Boba. Nie może jeść, pić, spać ani grać na gitarze. W tym czasie popularność Jamesa i jego kota staje się przedmiotem zainteresowania wydawnictwa. Wideo z Bobem ma w internecie ponad milion wyświetleń, a wydawnictwo zamierza zaproponować facetowi napisanie książki. Właśnie w tym czasie Bob wraca do mieszkania Jamesa, a bohater jest z tego powodu naprawdę szczęśliwy. James płacze ze szczęścia, przytulając i całując swojego przyjaciela. Informuje Val, że jest gotów zrezygnować z przyjmowania wszystkich leków. Betty jest gotowa mu pomóc i obiecuje, że przyniesie mu jedzenie, gdy zostanie w domu.
James cierpi na poważne odstawienie. Bob jest świadkiem cierpienia swojego właściciela. Wymiotuje, cierpi na napady padaczkowe, halucynacje i bezsenność, ale wciąż udaje mu się nie nawracać. James w końcu budzi się zdrowy i szczęśliwy. Udaje się do domu Val i informuje ją o swoim sukcesie, a dziewczyna jest z niego naprawdę dumna. Jednak wracając do domu, James widzi, że Betty się wyprowadza. Wyjaśnia, że nadszedł czas, aby zostawiła przeszłość za sobą. Wręcza facetowi amulet i zostawia swój nowy adres. Dziewczyna wręcza mu też list od agenta wydawnictwa. James ma spotkanie w wydawnictwie i tam proponuje mu się napisanie książki, a może nawet serii książek o nim i Bobie. Potem James odwiedza swojego ojca i ostatecznie się godzą. Główny bohater pisze swoją pierwszą książkę, która okazuje się bestsellerem. Na prezentację przychodzi ogromna liczba osób, w tym Betty. Facet dziękuje wszystkim, którzy w niego wierzyli. James i Bob byli nierozłączni przez wiele lat i zbierali datki dla bezdomnych i zwierząt. Ten kotek żył bardzo długo i szczęśliwie. Jaki wpływ na twoje życie miało twoje zwierzę? Oglądałeś kanał MOVIEKOT i my też kochamy kotki.